Jednak nie będzie konkursu.
No, sorry, coś tam.
Bo nam nie poszło, bo, bo, bo teraz no, no nie poszły.
Nie poszły nam sprawy.
Mieliśmy zaplanowane ten, wszystko było, tylko
Ale jak będziemy więksi, to będzie.
będzie. Nie, nawet, nawet będziemy mieli w tym roku konkursy.
Nie, nie, nie.
Nie, to tak.
Nie, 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 nie.
Tak. Tak. Będziemy mieli. Będziemy mieli konkurs, konkursy.
I może jak muszę coś Frankowi powiedzieć na ucho. Franek, muszę coś powiedzieć na ucho. Co?
E, nie wiem. E,
Jak chcecie, to możecie, jak e, ktoś się orientuje na przykład, by chciał wiedzieć, gdzie mieszkamy, to ja w Częstkowie Mazowieckim. A ty, Franek?
ja Dębina, ulica Spacerowa.
A ja Agres siedem.
Siedem.
A ja mam Częstków Mazowiecki dziesięć, Agres dziesięć. Częstków Mazowieckich dziesięć mieszkam. Żółty domek. Z brązowym daszkiem. Oj, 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 oj. Koniec. Pa.
Pa!